Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z moim TBR-em na luty. Przygotowałam kilka pozycji, które najbardziej mnie do siebie ciągną. Oczywiście postaram się przynajmniej dwie z nich przeczytać. Natomiast z realizowaniem przeze mnie TBR-ów bywa bardzo różnie, więc no, musicie wziąć na to poprawkę. Pierwszą książką, którą tutaj mam, jest Pogromca Nieskończoności Adama Silvery, czyli drugi tom Syna Nieskończoności. No i jak na razie ostatni tom tej serii, nie wiem, czy to jest dylogia, czy to jest trylogia, czy mam jeszcze czekać na kolejny tom. W każdym razie po tym, jak przeczytałam pierwszy tom w sierpniu, no bardzo chciałam wrócić do tego świata i jestem strasznie podjarana tym, że mam tą książkę w domu i najwyższy czas ją po prostu przeczytać. Nie będę <laughs> Wam tutaj mówić, co będzie w tym tomie, no bo bym dużo musiała zaspoilerować pierwszej części. W każdym razie mogę tylko, myślę, napomknąć, że będzie tu bardzo ważne, jak nasi dwaj główni bohaterowie, czyli Emil i Brighton, traktują posiadanie mocy i jak każdy z nich do czego chce ją jakby wykorzystać, a jednocześnie jak ich sytuacja wpływa na pozostałych ludzi, na całe ich otoczenie, cały ten świat, który dzieje się w książce. Myślę, że to będzie mój ulubieniec w tym roku i mam nadzieję, że tak się po prostu stanie, że się na tej książce nie przejadę. Druga książka, która pachnie mi mocno vibe'em Rebeki Kuang, Wojen Makowych, to oczywiście Shelley Parker Chan, ta, która stała się słońcem. O dziewczynce, która no, jest skazana na śmierć głodową. Jej wioska nie ma po prostu możliwości, żeby ją wyżywić, ale no, w tym świecie bardziej poważani są mężczyźni i podszywa się ona pod mężczyznę, żeby nie umrzeć po prostu z głodu i osiągnąć sławę.
I ten wątek bardzo mocno mi się też kojarzy z inną książką, czyli z Elizabeth Lim, Tkając świt, gdyż tam też nasza główna <laughs> bohaterka podszywa się pod swojego brata i rusza do cesarza, żeby wziąć udział w konkursie na krawcową cesarską. Więc no, myślę, że takie połączenie tych dwóch książek powinno być dobre. A jak będzie, to się okaże. Teraz książka, którą dostałam na urodziny. Fantastyka. Będą tutaj chyba same fantastyki, oprócz jednej post-apo. Natomiast no, fantastyka napisana przez mistrza kryminału, czyli mam tu na myśli baśniową opowieść Stephena Kinga o Charlim, który zaprzyjaźnia się ze takim staruszkiem i pewnym splotem przypadków trafia do baśniowej krainy, która jest zagrożona przez to, jakie wpływy przedostają się do niej z naszego świata zewnętrznego. No i oczywiście nasz główny bohater próbuje tę krainę ratować. Mocno mi się to kojarzy z kolei z niekończącą się historią Michaela Endego, ale zobaczymy, jak będzie tu. Czytałam niewiele Kinga, natomiast na tę mam bardzo dużą ochotę, w przeciwieństwie do jego kryminałów, które oczywiście też mam ze sobą z tyłu, widzicie za mną na półeczce, natomiast no, jakoś ta książka ciągnie mnie do niego najbardziej. Podobnie zresztą jak Instytut, ale no, Instytut przeczytam jeszcze w późniejszym czasie, a to po prostu na to się czaję już od bardzo, bardzo dawna. Kolejna książka to Tygiel dusz Michela Hogana. I tutaj są generalnie trzy powody, <laughs> dla których bardzo bym chciała tę książkę przeczytać. Pierwszy z nich to jest fakt, że bodajże już właśnie w lutym albo w marcu wychodzi drugi tom, czyli Krew Niewinnych. A ja jeszcze nie mam przeczytanej pierwszej części, więc trochę wstyd. Druga rzecz, że wszyscy się tą książką zachwycają, więc mam nadzieję, że mi się też spodoba i no, że się naprawdę nie zawiodę, bo to jest pierwsza książka tego autora, którą czytam i nie wiem, czy w ogóle nie jego debiut, w związku z czym no, mam pewne obawy, jak to będzie.
A trzecia rzecz, że kojarzy mi się mocno z Czerwoną Siostrą Marka Lawrence'a, która mi się podobała bardzo, bo mamy tutaj też chłopca, który jest wychowany przez mnichów, gdyż uratowali go oni przed śmiercią, która by go czekała jako żebraka. No i jest on taki trochę nieprzystosowany do życia w świecie tym współczesnym, za murami klasztoru, gdyż właśnie wychowuje się wśród tych zakonników, co nasuwa mi kolejną analogię, czyli Powiernika Mieczy KLKD i postać Reskina. Czyli te dwie książki, które naprawdę też mi się w tamtym roku podobały. Więc ten motyw z jednej strony wydaje mi się już bardzo znany, a z drugiej jestem ciekawa, jak tutaj autor go przedstawił. Troszkę na chwilę odejdziemy od fantastyki, ale dosłownie na chwileczkę, gdyż mam tutaj książkę post-apo, czyli Suszę Neila Shustermana i Jaroda Shustermana. Opowieść o tym, jak Kalifornię nawiedza straszliwa susza, no i w krótkim czasie zaczyna brakować wody. Na początku rząd wydaje pewne ograniczenia dotyczące zużytkowania jej, no a później już całkowicie zaczyna tej wody brakować i no, trzeba się postarać jakoś przeżyć. Myślę, że to będzie ciekawa lektura. Czytam bardzo mało takich książek, bardzo mało post-apo, a więc to jest kolejny krok, żeby po prostu się rozwinąć troszkę bardziej czytelniczo i pójść w inne gatunki niż tylko fantastyka. I dwie ostatnie książki, które tu mam. Pierwsza z nich to Miasto w chmurach Antoniego Doerra. Historia opowiadająca o ludziach w ogóle niepowiązanych ze sobą czasowo, których łączy jednak to, że nie wiem, czy bardzo lubią, czy znają historię Aetona. No i mamy jakby taką, podejrzewam, opowieść losów tych bohaterów, która będzie się łączyć z tą historią Aetona. Brzmi to świetnie.
Ale no to jest też kolejny grubasek, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast no, pragnę tego autora poznać, tym bardziej, że w tym roku wychodzi jego kolejna książka w Polsce, a to mam jeszcze nie przeczytane, więc też się najwyższy czas za to zabrać. I ostatnia pozycja to chyba najluźniejsza książka z tych wszystkich. Podobna do Igrzysk Śmierci Suzanne Collins, ale nie do końca, czyli The Atlas Six, Wiedza zabija Olivia Blake. Historia opowiadająca o szóstce magów, którzy walczą o to, by dostąpić wtajemniczenia i tego wtajemniczenia dostąpi piątka z nich, a więc jedna osoba odpadnie z tej rywalizacji i będą o to walczyć przez rok. Brzmi jak igrzyska? No brzmi, tylko że w igrzyskach zostawał jeden zwycięzca, tu zostanie ich pięciu, aczkolwiek no, podejrzewam, że jak to w takiej książce, na pewno pojawią się różne zawirowania i na pewno tak łatwo nie będzie. No i cóż, muszę powiedzieć, że jest to chyba pierwsza książka, którą będę czytać z tego wydawnictwa z U and YA. No więc staram się poszerzać swoje horyzonty, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie i czy przylgnę do tego wydawnictwa na dłużej. I zresztą do książki myślę też, bo wszystkie te pozycje, które tu Wam pokazałam, bardzo mnie do siebie ciągną, szepczą do mnie, żebym po prostu już je wzięła z półki i je przeczytała. A czasami troszkę teraz w tym okresie brakuje mi na to czasu, więc zostawiam je sobie na luty po sesji. I to wszystko, co mam dla Was na dziś. Piszcie, jakie Wy macie plany czytelnicze na luty, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie. Cześć!